Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, nowy odcinek i dzisiaj sprawdzimy informację od, uwaga, uwaga, Herobrine'a, tak, przyjaciele, odkąd przy, przylecieliśmy, w sensie wpadliśmy znowu z powrotem na Palionowo, teraz dopiero otrzymaliśmy informację od Herobrine'a, zaraz się dowiem jaką, bo nie chciałem tego czytać, ale po prostu patrzę po tym domku, nie wiem, po jakiejś, nie wiem jak to nazwać w ogóle, ale widzę, że to są tam jakieś informacje i chcę je przeczytać razem z wami, a nie chciałem samemu tego czytać i sobie zdradzać po prostu tego, chcę z, po prostu naturalną reakcję mieć na to. Także zobaczymy, co tam jest takiego od Herobrine'a, widzowie. Ale zaczynam się bać, bo jak wiecie, uciekliśmy z tego jednego bloku wszyscy cali i zdrowi. I po prostu boję się o to, że on będzie wkurzony i że zamknie nas znowu gdziekolwiek, ale liczę, że nie, bo już mam dość, dość bycia zamkniętym. Chcę być wolny, chcę być wolny, no. Łapki zostawcie, subskrybujcie kanał i zapraszam serdecznie na Palion Style. No akurat dzisiaj nie mam koszulki z Palion Style, yy, ale co, co wam mogę pokazać? Czy ja tutaj coś mam? O, mam zeszyt z Palion Style, o taki. Ale macie wszystko na stronce. A, wylosujmy w sumie sobie brylok. Co odcinek losujemy bryloczka. Uwaga, uwaga, kto to będzie dzisiaj? <laughs> Yeti. Yeti, ja nie wiem, jest ciągle Yeti i Bzyku, nie? Ja innych osób tutaj nie widzę, jak losuję. Dobra. O nie, noc się zrobiła? Nagle jak tu się witam? No dobra. Hmm. Czy ja mam wszystkie przedmioty potrzebne? Mam. Boję się tych wiadomości, nie chcę tam iść! Nie chcę tam iść. Ktoś jest na serwerze? Tościk jest na serwerze. Możemy potem iść do Tosta i od razu mu też pokażemy te informacje. No ale dobra, co to jest w ogóle za... Co, co to jest? Czemu zamiast z normalnej tablicy? Może on zbudował to, że tutaj będą już same informacje on podawać. No dobra, przeczytajmy to. Ogromnym szczęściem wyszliście z jednego bloku. Gdyby nie Steve, zabilibyście się jak dzieci. No to akurat prawda w sumie, co, co <laughs> mówi, no zabilibyśmy się. No co dalej? Jedna osoba wam bliska stwierdziła, że odejdzie z Palionowa. Kto? I chce rozpocząć nowe życie. Pozwoliłem, żeby ta osoba poszła wolno, więc jej nie szukajcie. Czekajcie na moje kolejne ruchy, nikczemnicy. Co to za słowo? Nikczemnicy. E, ale jest tost na serwerze. Ja mam nadzieję, że to nie tost. Kto, kto może ch- chcieć? Co tam pisało, że chcieć odejść? No stwierdziła, że odejdzie. Mhm. Że stwierdziła, że odejdzie. Czyli musimy, kurde, przeszukać całe Palionowo i znaleźć, kto, kto chce odejść, tak? Jezu, znowu, czemu są same smutne informacje? Nie możemy się pobawić na moim basenie na przykład tutaj, a nie ciągle smutne informacje. W ogóle chcę zmienić te oczy, bo to jest tragiczne. Wszędzie są białe oczy, wszędzie. O, o Herobrine'owe oczy i chcę sprawdzić też tą głowę, którą tam widzieliśmy. Czyli głowę, uwaga, uwaga, którą? O tą, tamtą, obok mojego sklepu. Nie wiem, co robi głowa Herobrine'a obok mojego sklepu, nie podoba mi się to i chciałem ją zlikwidować, bo mi się to nie podoba. To źle wpływa na reklamę mojego sklepu, tak? Czemu <laughs> oczy lwa też są białe, trzeba wszystko pozmieniać. Ale chodźmy, o, i oczy Tosta też są białe. Chodźmy najpierw po Tosta, może Tost będzie wiedział w ogóle, kto chce odejść. Może Tost wie, także warto się dowiedzieć. Czy ja... Zombie to był?
Tu? Czemu słyszę zombie? Co tu jest? Czemu jest obsydian? To jest jakieś więzienie? Czemu słyszę moby? O kurde. Dobra, nie, ja chcę iść z tostem. To już przeszukamy z tostem, bo ja sam tam nie chcę chodzić, się boję. Czemu tam jest obsydian? No trzeba oświetlić. A to co to? Ile tu jest rzeczy? Dobra. Idziemy po tosta, bo może tost o tym coś wie. Bo ja... Ja jestem, widzę, że zielony. <laughs> Jestem zielony w tych sprawach, w ogóle co się na Palionowie dzieje. Pewnie Milki najwięcej wie, bo była najdłużej i Palionka też była najdłużej. Kto jeszcze był? No Stevie Yeti też gdzieś tam byli.
Powrót na Palionowo, powrót na Palionowo, powrót.
Ty robisz piosenkę?
Nie, tak sobie po prostu nucę. Cieszę się, że wróciliśmy.
<laughs> Ale masz kurde stary hełm.
Mam, wiesz, jak tęskniłem za tym kaskiem, jak za niczym, nie?
<laughs> Czemu ten hełm jest idealny do twojej głowy?
No właśnie dlatego go kocham, bo jako jedyny coś w nim widzę.
To jest, no, no.
Zobacz, załóż sobie go ty i ty nic w nim nie widzisz.
Nie, no ja, ja nie, no ja, ja teraz już nic nie widzę, co dopiero w tym.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Teraz to już w ogóle.
Ty wyglądasz, ty wyglądasz z przodu tak, jakbyś go na odwrót założył w ogóle.
<laughs> Pokaż, jak ty wyglądasz.
<laughs> Nie, a on nawet się nazywa tostowy kask. Pyk.
<laughs> To jest niemożliwe. To jest jedyny, jedyna istota na ziemi, której to pasuje.
To jest kask czołgisty. <laughs> Co cię do mnie sprowadza?
Dobra. Eee, Herobrine się odezwał do nas, a poza tym znalazłem parę rzeczy.
Nie, no naprawdę musisz mi psuć ten, prawda, pozytywny dzień, w którym cieszę się, że wróciliśmy na Palionowo.
Ale ja, ja sam nie chciałem się... Ja sam nie chciałem.
Normalnie...
Patrz, co to jest w ogóle tutaj?
Nie wiem, ale to już tu długo stoi.
Jeśli zrobisz wszystko, aby... A w sensie, no w sumie tak. Aha, to jest już stare. To to niszczmy stare, stare dzieje.
Oczywiście, oczywiście, że niszczmy. Bo to później myli.
Stare dzieje, nawet nie zbierajmy tego, nawet tego nie zbierajmy.
O, czekaj, ja to zebrałem, to przepraszam.
<laughs> Nie ma co tego zbierać, to jest sam syf, dobra. E, dwie rzeczy, zanim przeczytam informację. Dwie rzeczy, o które jestem...
A z... no dobra.
A, to, to jedna rzecz. Co to jest?
O co chodzi? A nie, to jest, to, to jest akurat bunkier, który ja zbudowałem z Emilią, wiesz?
Aha, no to kurde.
O, tylko że ja nie mam drabiny, więc mamy problem.
No, no, no i co on teraz? O, było blisko? Czekaj, czekaj. Kurde. Ja nie mogę!
No to ma, no to mamy problem.
O, jest!
<laughs> O, brawo, brawo.
Dobra, udało mi się. <laughs> Udało mi się, dobra, czyli to jest nieważne.
Super.
Druga sprawa.
To nie, to nie.
Idę sobie, zaczynam sły słyszeć jakieś creepery, pająki i tak dalej. I takie coś jest pod nami.
A co to jest?
To jest więzi...
Co tu jest?
Co to jest?
Co jest?
Co to za... Czemu to jest głowa zombie?
Ej, tu jest lawa po drugiej stronie.
Czekaj, ja to zniszczę. Czemu są rzeczy, o których nic mi nie wiadomo? Patrz.
O, ja myślałem, że ty wpadasz do tej lawy, nie? Nie widziałem tego bloku tutaj na dole.
Nie, nie.
Już bym się troszkę wystraszył, no.
<laughs> Co to jest?
No i co się kończy?
Dobra, dokąd to prowadzi?
Kończy się szlak? Nie, nie, nie bardzo, nie wydaje mi się.
Nie, to jest niemożliwe. Dobra, czekaj, też tu wykopię.
No nie, to będzie tutaj. Co?
Nie ma nic? A w bok?
To nie ma sensu.
Sprawdź drugi bok.
To nie ma sensu.
Nie, tu też nic. No i to tak donikąd prowadzi. A może to jakaś skrzynka.
O! Jednak!
A!
<laughs> Ostatnia...
Myślę, że to jakaś skrzynka była na końcu.
I co? Co to jest? Do, do, do kogo to prowadzi?
Co to jest?
Czekaj. Do nikogo.
A tu jest tak ciemno.
Czekaj, przeszukajmy to... A, nie mam pochodni.
Ja mam, ja mam, ja mam. Ale jedną tylko. <laughs> Zużyłem.
O, tabliczki jakieś.
Dobra, idę tu. Faktycznie, dobra, czekaj.
Dziś możesz iść do pokoju obok. Po, pooglądać, pooglądać sobie palionowo. Póki co dalej nie możesz nic zrobić, haha, jesteś zamknięty.
To tu był.
Kto, kto był tu zamknięty? Na pewno jak nas nie było, to było, obstawiam. Bo...
A, tu jest, a my w kółko tu obeszliśmy, dobra, a ja sobie myślę, co to jest za przejście tu?
Nie, nie, to jest... Ale czekaj, a tu dokąd by to prowadziło? Kurde, krzywo buduję.
No to chyba wyjście jest już całkowicie.
Aha, czyli zwykłe wyjście.
Dzięki, dzięki, naprawdę miły z ciebie kolega.
<laughs> Chodź. No ale to, to co to jest za... A jak tam wejść do tego więzienia? Na pewno jest jakieś wejście. Nie rozumiem tego. Dobra, na razie...
No, ale to czekaj, no dobra, to wiesz co, to, to trzeba się spytać kogoś, bo tak to możemy, ale faktycznie, albo, nie wiem.
No, wiele nie wiemy, wiele nie wiemy. I patrz na to.
No.
O, to, o to mi chodzi. Dobra, przeczytaj sobie to sam na razie.
Mhm. Dobra. Ogromnym szczęściem wyszliście z jednego bloku. A dobra, to nie, to pisze herobrine, to trzeba to przeczytać inaczej, uwaga.
Tak.
<clears throat> Ogromnym szczęściem wyszliście z jednego bloku.
<laughs>
Gdyby nie Steve, zabilibyście się jak dzieci. Ha, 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 ha. Jedna osoba wam bliska stwierdziła, że odejdzie z Palionowa i chce rozpocząć nowe życie. Pozwoliłem, żeby ta osoba poszła wolno, więc jej nie szukajcie. Czekajcie. <coughs>
Gardło ci siądzie.
<coughs> Czekajcie na moje kolejne ruchy.
<laughs>
Nikczemnicy!
Serio, nie wiem, co to za słowo.
O kurczę. No dobra, ale dobra, kto odszedł?
Grubo poleciał.
Nie jest napisane.
No właśnie, musimy się dowiedzieć. Nie wiem, czy idziemy do każdego domku na Palionowie teraz.
Ej, to czekaj, ja nie widziałem Emilii od dawna. Nie widziałem...
Idziemy sprawdzić? No, mi, Milki, Milki i Palionka zostali jako jedyni.
Steve'a w sumie widziałem.
Znaczy zostały, zostały jako jedyne.
Yeti... A nie, Yetiego też widziałem ze Steve'em w sumie. To nie... Czyli to albo jest Milki, albo Palionka tak naprawdę.
Na pewno? A, ale to jest teraz, to jest nowa informacja.
No bo reszta była na jednym bloku.
No tak, ale to jest nowa informacja, to może teraz odeszła.
Reszta... Myślisz, że ktoś teraz tak postanowił odejść? No dobra, no w sumie można...
No, no nie wydaje mi się, ale... No nie wiem, do kogo iść tak naprawdę. <laughs>
A kto by mógł odejść? No tak, Dave nie. Bzyku nie. Yeti... <laughs> Yeti, no Yeti, nie wiem, nie wiem co się działo Yetiego w sumie przez ten cały czas, więc...
Nie wiem, dobra, chodź do jamy, ja... No właśnie, ja chcę to posprawdzać, ale kurde, jak mamy znaleźć cokolwiek teraz? Ty, co tu robi papuga?
A, czekaj, a tutaj y, ten, bo w sumie Steve'owi to...
Bzyłajs!
Jest, no, co ty gadasz? <laughs>
<laughs> No, zawsze Yeti na niego tak mówi.
Ale właśnie, bo, bo papuga upadła jedna, więc może Steve jednak chce odejść.
No, pomoc. Patrz, jaka stara informacja!
<laughs> O nie! Ja nie mogę, co to się dzieje tutaj?
Ja nie mogę. Od Bobota, co jest?
Dobra, a tu?
No właśnie nie wiem. Eee, to już było, nie, to było, to było.
Yy...
Jak z Yetim tu przyszliśmy.
No tak.
O, tu coś jest.
Tak, gdzie, gdzie mu ten, tu, tu.
Nie, to są donatorzy.
Tu mu papugę coś złoił.
A. Okej, no tak, tak, to prawda. Ale to nie chcą, wszystko niechcący, ale było śmiesznie.
<laughs>
W sensie, no nie było to zabawne, ale nie mogłem ze śmiechu wtedy. <laughs> Dobra, do kogo teraz?
No dobra, czyli Yeti chyba nie. Wiesz co, no możemy, ja bym, możemy Milki sprawdzić, no.
Milki. Milki. A sprawdźmy mu tosta, może tost chce odejść.
Ym, właśnie, no, dawno z nim nie gadałem.
<laughs> Dobra, Milki. W ogóle Milki to była sama praktycznie cały czas. Dobra.
No tak, to prawda.
No nie widzę.
Ma kota nowego, ciasteczko.
No, cia...
Dobra, słuchaj, ja mam pewien rytuał, jak ja widzę tego kota u niej.
Cias... Ciasteczko. Co robisz? <laughs> Ej, co tam jest?
Nie wiem, jakiś pokój podziemny. Ale dobra, nie, <laughs> czekaj.
Czekaj.
Właśnie, trzeba się tam dostać jakoś.
Czekaj, czekaj. A gdzie ona ma podziemie? Jak wejść do podziemi?
Nie wiem, ale ja już tu jestem.
Jak?
Idziesz tu? No tak.
A, tu są podziemia od niej.
No tutaj jeden, o, no i super.
O, ale fajnie, fajnie se siedzi na tym.
Tak, tak, może go tu nie znajdzie za szybko.
<laughs>
Wow, a ja tu jestem szczerze pierwszy raz. Tu jest w ogóle, o nie, to jest kuweta, ja więc, dobra.
Czekaj. To jest kuweta?
To jest, to jest, to jest, no patrz, to jest pokój dla tego kota cały, przecież tu są te drapaki.
Żwirek! Ej, fa... Ale to... <laughs> Ona ma pokój dla kota.
<laughs> To nie, to nie, wychodzimy stąd, bo tu śmierdzi kupą.
Nie, ale nie ma, przynajmniej nie ma informacji.
Ej, jak? O kurcze! Dobra, dzięki. Po raz kolejny zostałem oszukany.
<laughs> Dobra, chodź, czyli to nie Milki, w sensie, no nie wiem, bo no nie ma tu inf... A od kogo to domek? Chyba od siostry, od Elizy, nie?
Mm, siostry, siostry, no, no, no.
Od siostry.
Nie wiem, czy tu włam.
Ale...
<laughs> Może ona odeszła.
Dawaj, sprawdźmy. Nie, no nie.
Halo?
No taki zwykły domeczek, ale ładny.
O, ładny, no, taki przytulny, prawda?
Ładny. O, tajna baza!
Co ty mówisz?
Tajna baza! Tajna baza! Wiedziałem.
O kurczę, co ty mówisz, że za, za obrazem coś jest?
Patrz! <laughs> No zawsze ktoś, czemu, czemu to jest tak... Aha. To jest podglądanie pod basenem!
Okej.
To jest nielegalne!
O nie, o nie, ale, ale żeby tak kobieta kobiecie.
Ej, to jest nielegalne! Co jest grane?
No ładnie.
Ej, what? Ale dziwne, czekaj, czekaj, chodź do tego basenu.
Dobra, no jakby... <laughs> To czekaj, to jedę na dół zobaczyć, jak to wygląda, jedę od dołu popatrzeć.
Ale porąbane! Ej, porąbane, szczerze. Czekaj. No serio.
Czy ja już schodzę?
<laughs> Ale porąbane.
Ulala, ale przystojniak.
<laughs> A to jest chore. Dobra, spadajmy stąd.
<laughs>
No, u Milki żadnej informacji nie ma. U kogo mo- Czekaj, kto jeszcze?
No, w sensie, mo, mo, mm, wiesz co, no mógłby to...
To jeszcze ktoś...
Yeti nie, Steve, Steve'a nie sprawdziliśmy.
Steve? Gdzie? W sensie...
Możemy, no tam na, tam gdzie, no, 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 albo tu ten, albo tamten, w sumie gdzie on mieszkał, chyba tam bardziej.
Domek Steve'a.
Chociaż ten w ogóle się zmienił na jakiś nether, nether, nederytowy, znaczy nederakowy.
Znaczy to jest też... To... A tamten, tam gdzie z palionką mieszka, to tak. Tu on tu ma jakąś...
A tu jest w ogóle, ej, tu jest,
Czekaj, wróć do tego, wróć do bazy, wróć do bazy, w sensie do domku Steve'a.
a do tego?
No, no.
No, no, no.
Chodź zobaczyć, czy to jest... Może tu podziemia też jakieś ma, bo ja, on chyba nie miał tu podziemi żadnych. Tu, bo tu ma zejście, czekaj, tu miał?
Okej. Nie, tu tego nie było na pewno.
Wszystko z drewna, takie Steve'owe.
Kurczę, ile obrazów, takie, to jest takie w ogóle...
Dobra, na sto procent będzie tajna baza, <laughs> czekaj.
No, to prawda.
Jezus, czemu... Czekaj.
Nie ma? Jest.
<laughs> Czemu wszyscy w obrazach robią tajne bazy?
<laughs> To jest jakiś labirynt w ogóle. Czekaj, tu coś jest na dół.
What? Co jest grane?
Nie wiem, dokąd to prowadzi, ale...
Dobra, to jest donikąd tak naprawdę, tu nic nie ma.
Okej.
<laughs> Co ty robisz?
No chcę być razem z tobą.
What?
What?
What? Czekaj, czekaj.
What? Tego typu?
<laughs> No nie mogę wylecieć! Dobra, mam kobla. Dobra, to jest tajne, zostawmy to, chodźmy do domu Steve'a i Palionki w takim razie. I czekaj, kto, kto jeszcze może być podejrzany?
Dobra.
No na pewno mi się wydaje, że Bzyku Dave nie, nie ma szans.
No nie, no w sumie myślę, że poinformowaliby, nie? To musi być raczej ktoś, z kim nie mieliśmy kontaktu od jakiegoś czasu.
To najbardziej mi teraz Palionka śmierdzi tak naprawdę. Steve też nie, Yeti też nie.
W sumie tak. No to chodź, no to w sumie jak sprawdzimy w tym, u nich na chacie, to może tam będzie coś o jednego...
O, jest jakaś różowa ta.
No właśnie widziałem to przed chwilą, jak tu leciałem, ale...
To, to jest coś nowego, czy to było? Tego nie było chyba.
No właśnie nie wiem, właśnie, no nie wiem, mnie tu nie było długo.
Dwu... Ej, no, to jest chyba to.
Ta?
Mm.
Długo rozmyślałem nad tą decyzją i piszę w nerwach. Czy od... Okej, czy odejść i stwierdzić, że będzie...
Przeczytaj to, jakby Palionka to przeczytała.
Długo rozmyślałem... Kurde.
<laughs> Nie, no dobra, czytaj normalnie.
<laughs> Ja mam zbyt basowy głos.
No, no.
Mogę w, dru w drugą stronę to tak <laughs> nie działa. Dobra, y, czy odejść i stwierd stwierdziłam, że będzie mi to potrzebne. Przepraszam ciebie, Steve, najbardziej, bo jesteś moim chłopakiem, więc ty powinieneś wiedzieć jako pierwszy, że odchodzę. Reszta Palionowa też przepraszam i dziękuję za wszystkie piękne chwile. Nie było was ogrom czasu i wszystkich i czuję się samotnie. Nie wiem, czy kiedykolwiek wrócicie, lecz ja idę przed siebie i rozpoczynam nowe życie. Nie szukajcie mnie, palionka. Hmm.
Czemu podjęła taką decyzję?
Szczerze, ja bym zadał sobie najpierw pytanie, czy to ona napisała.
Eee, no, no właśnie, czy... E, wiesz co? Jeżeli zobaczyłbym tą tablicę, to bym w to uwierzył, ale była ta rąbana tablica od Herobrine'a, która była przed, przed tym, przed moim domem.
No.
I dlatego...
Ale w sumie, ale w sumie jest to napisane tak, że mogłaby to tak palionka napisać.
No tak, napisała to, to jest strasznie ładnie napisane, tylko...
Nie szukajcie mnie, no wiadomo, że będziemy jej szukać. No ja nie, nie pozwolę na to, bo ja...
No właśnie, właśnie, to jest, to jest, to jest ta ostatnia tabliczka jest niepotrzebna.
No, to i tak...
To jest, to jest, jak, to jest tak, jakbyś powiedział komuś, idę na imprezę, nie idź za mną. <laughs> No, no wiadomo, że idziesz.
<laughs> No, no, no to nie, mi się...
<laughs>
No wiadomo, że będziemy jej szukać i nawet jak będziemy pogadać, jak mi powie to w twarz, że chcesz odejść, to zrozumiem i ją puszczę wolno, ale... No nie, nie w taki sposób na pewno. A to kto to jest?
Dobra, tylko pytanie, gdzie ona mogła odejść? I kiedy przede wszystkim? Od kiedy tutaj jest?
O to, to jest, to jest niedługo, to, to musi być dwa dni minimum, max, max w sensie dwa dni.
Czyli daleko nie powinna zajść, więc może być gdzieś niedaleko.
No, to jest dwa, to jest serio dwa dni max. No to będziemy...
A tu jest znowu jakaś papuga.
No to jest od tego, od y, Tosta. <laughs> Znaczy od, <laughs> od, od Steve'a, od Steve'a, od Steve'a.
Okej. Dobrze wiedzieć. Chodź tu młody, dawno cię nie widziałem, nawet nie wiedziałem, że jesteś mój.
Ale nie wiem, gdzie jest ta druga od Steve'a, bo miał dwie.
<laughs>
W sensie miał jeszcze tą. Jak on miał? Miodziobak. Bo my prezent zrobiliśmy.
No to, no to jak, jak nie wiesz, gdzie jest miedziobak? <laughs> Jak za świat, na drugim świecie, nie?
Czekaj. Ale nie, bo my zrobiliśmy już mu...
Sam, sam go tam wysłałeś.
Ja już nagrałem odcinek, że właśnie daliśmy mu prezent.
<laughs> A, oddałeś mu!
Tak, tak.
A, aha, okej.
Jest, to jest dziewczyna, dodatkowo daliśmy.
A tu w ogóle, czemu to jest taki miód? Od kiedy to tu jest? Tego tu nie było.
A to też mu zrobiliśmy. To był prezent, żeby wybaczył mi, nie?
Aha. Dobra, wy wiecie co, jaki mu prezent zróbcie? Weźcie w końcu ten netherrack, zamieńcie mu na normalny ten.
Ta, to trzeba, to trzeba wszystko zlikwidować, bo to mnie irytuje, nie? To trzeba zlikwidować. E, no ale dobra, no to wiemy, że od informacji i, i co? No.
Dobra, ale to czekaj, no to w takim razie może znajdziemy jakieś informacje dotyczące tego w jakimś bazie, tam jest na przykład na górze baza Herobrine'a. Ja ją tam kiedyś odkryłem, wiesz o niej?
Chcesz tam zobaczyć?
Chyba tam byłeś też, nie? Możemy iść zobaczyć, no może tam coś będzie właśnie z tym związanego.
To dawaj. No to dawaj.
Wiesz, nigdy nie wiadomo.
Hmm.
Ale lepiej sprawdzić.
No to dawaj. A może w skrzynce coś będzie?
No to dawaj. Ta, no tutaj właśnie...
O, dziękuję za te podarunki do... A nie, to jest stare. Jezu, to jest aż dreszcze przychodzą. Już jest... Ten herobrine już jest normalny jego wzrostu, to jest najgorsze.
Aha, mówisz... Ale to jesteś tam, ale to tu jest jeszcze, patrz.
No tak, tak, a to tam już byliśmy kiedyś.
Aha, myślałem, że o tamtej bazie myślisz.
Nie, nie, to już kiedyś byłem.
Dobra, tu są skrzynki.
Co?
Nie, tu nic nie ma.
Co? Co?
To nie wiem, co to jest.
Skąd tam takie rzeczy? What? Kto by chował to w tych...
Dobra, y, be, be, będę z tobą szczery.
Ty to tu chowasz.
Ale usiądź, ale usiądź. Dobra, możesz i leżeć. W sumie lepiej, bo się nie przewrócisz.
<laughs> No, no.
Ehm, pamiętasz, jak dołączyłem na jeden blok i było, że cię okradłem?
A, to są te moje rzeczy.
<laughs> No to tak.
Aha.
<laughs> Bo właśnie Herobrine kazał mi je zabrać i tu przynieść, nie? Ja widzę, że on nic z tym nie zrobił.
Czyli to są moje rzeczy?
To są twoje rzeczy, więc sobie je zabierz.
To są moje rzeczy? To są moje rzeczy?
To są twoje rzeczy. <laughs> Dobra, będę przeprowadzał.
<laughs> A, czyli mogę to zabrać. Wow!
Tak.
Czemu dopiero mi teraz o tym powiedziałeś? Zapomniałeś o tym.
No bo ja, ja zapomniałem, że to tu jest w ogóle. No teraz sobie przypomniałem, jak to zobaczyłem, nie?
Dobra, sprawdźmy jeszcze ten pokój.
I mówię, no nie, no mam przerąbane.
Sprawdź. <laughs> A się zestresował. Dobra, teraz jesteś więziony.
No i super.
<laughs> Chodź, chodź, dobra. To ja wracam do siebie. Wróć do siebie, jutro będziemy działać, nie? Będziemy dalej, dalej poszukiwania ro robić i tak dalej. Bo nie wiem w ogóle od czego zacząć tak naprawdę. Nie wiem za, za co się zabrać.
Wiesz co, przede wszystkim to ja bym pogadał z innymi, może ktoś ją widział, nie?
No, pogadamy z innymi.
Może Steve, może Steve w ogóle ją widział, nie? I tak dalej.
No tak, przecież Steve tam mieszka.
I te oczy, trzeba zmienić te oczy wszędzie, bo są białe.
No to pozamieniamy już ten, już później, no odłożę sobie te rzeczy.
No dobra, to ja lecę do siebie.
Dobra, Tościk, do jutra, no, trzymaj się.
Trzym się! Hello.
No i widzowie, odzyskałem swoje bardzo cenne rzeczy, tylko nie mam diamentów. Nie mam diaksów. Gdzie są moje diaksy? Eee, wydaje mi się, że Tościk wie. <laughs> Czekaj, muszę się zapytać, bo to jest niemożliwe, miałem pełno diamentów. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja lecę do Tosta się zapytać. Tościk! A moje diamenty?
Co jest? Właśnie i tu jest problem.
Co?
<laughs> Ale, ale nie, to nie jest, to nie jest mój problem.
Gdzie moje diamenty?
Ja po prostu w momencie, kiedy dostałem informację o tym, że mam cię okraść, ja wiedziałem, że masz tam ogromną ilość diamentów, nie? I sobie myślę, nie, no najgorzej, jak będą się te diamenty zabrać.
Mhm.
Ale słuchaj, magia świąt się zdarzyła, bo jak tam przyszedłem, to już ich tam nie było, <laughs> więc to nie ja.
Co?
To nie ja, ktoś inny ci ukradł diamenty, nie wiem kto.
Nie, no ja nie wytrzymam, ty, przecież tam ja, ja tyle staków.
Tak, no właśnie, ale jak to zobaczyłem, to mi ulżyło, nie? Mówię, dobra, przynajmniej biorę takie...
Dobra, ja zara, ja zara wieszam ogłoszenie, szukam złodzieja. Dobra, to jest okej.
<laughs> No dobra, cześć.
Wierzę ci, dobra, dobra. Widzowie, w sensie ufam Tościkowi dlatego, bo dostawałem od was komentarze, sobie przypomniałem o tym. Ale kto mi zabrał wszystkie diaksy? Nie wiem, ale rozpoczynamy śledztwo. Ja nie wiem, to za dużo śledztw będzie. Musimy poszukać palionkę i złodzieja moich diaksów.